No nie wytrzymam. Moim starym całkowicie odjebało. Całkowicie i do cna. Ojciec dostał w robocie bilety do kina na to gówno o Greju. A że za darmo, to zapakował Grażynę, swoją żonę, a moją matkę do autobusu i wywiózł do kina. Jechali 30 kilometrów, bo do najbliższego miasta jest właśnie tyle. Matka podniecona, a ten jęczy całą drogę, że czemu na takie gówno, że mógł dostać na jakieś szczelanki czy komboje, a idą na romans sidło, no ale za darmo, no dobre i to. Obejrzeli to arcydzieło, wrócili do chałupy i się kurwa zaczęło. Na początku niby nie, ale potem coraz częściej słyszałem, jak matka mówi do ojca Januszu Szary. Myślałem, że znowu go wyzywa, jak wtedy, kiedy wyżarł ręką z gara całe nadzienie do pierogów po pijaku, ale jednak nie. To pieszczotliwy zwrot. No i mówi do niego, ty mój Januszku. I się wdzięczy i się wypina jak kotka w rui, a mnie się zbiera na żyganie i odwracam głowę. Nic z tego. Znalazłem w przedpokoju podarte rajstopy. Myślę, chuj. Matka pewnie biegła obejrzeć serial i spadły z dupy z wrażenia, ale widzę, że powiązane w jakieś supły i węzły. Matka podbiegła do nich i zgarnęła je z podłogi jak Gollum i z zawstydzoną miną zawlokła do sypialni. Usłyszałem tylko od ojca:
Graszka, nie gub gadżetu, będą słabe seksy.
Po paru dniach zacząłem chodzić z wiadrem. Noszę ze sobą po domu, żeby od razu się pożygać na dźwięk. Zwiążesz mnie dziś jak z Sopocką, Januszu? Chciałabym, żebyś mnie wziął na ostro w windzie. I wtedy pukam się w łeb, bo na naszej wiosce jedyna winda to ta do nieba, jak się ktoś powiesi na suchej jabłonce. No i mamy w domu, kurwa, 50 twarzy Janusza. Wczoraj w nocy słyszałem znowu odgłos ubijanego masła, ale zanim zdążyłem wstać po wiadro, to dotarło do mnie, że dłużej już tego nie wytrzymam. Wparowałem do sypialni i krzyknąłem: skończcie ten kabaret do jasnej cholery! I umarłem. Matka leżała na tapczanie. Ręce przywiązane rajstopami do wezgłowia, a stary w skórzanych gaciach i wywalonym bebechem wymachiwał jakimś pejczem skręconym z wikliny i mówił:
Ale mnie, Grażynka, podniecasz. Ostatni raz byłem taki rozpalony, jak mnie ZOMO goniło z pałami. A teraz ja cię ganiam poganem z pałą.
Poprzysiągłem sobie zemstę na reżyserach, dystrybutorach i producentach tego gówna i na kimś, kto dał mojemu ojcu bilety.